Cześć wszystkim! Dziś sprawdzimy sobie, jak wygląda kompost po trzech tygodniach od założenia. Będziemy sobie go przerzucać z jednej komory do drugiej. Mam nadzieję, że tym razem zobaczę więcej dżdżownic niż w tygodniach poprzednich. Różnica, jaką zauważyłam, to to, że on się zaczął zbrylać, czego wcześniej nie było. On miał cały czas przez te dwa tygodnie taką luźną e, strukturę, a teraz on zaczyna się bardziej sklejać. Zbyt wielu dżdżownic też tutaj nie widzę, ale jakieś tam są. I to już takie większe niż te, co były w poprzednich tygodniach. Więc to mniej więcej, zobaczcie, już coś tam się powoli dzieje. Tak wygląda przerzucony kompost. Jak możecie zauważyć na filmie, ciężko mi tutaj sięgnąć, bo to dosyć głębokie jest, ale ta gałązka sosny, która była wrzucona tutaj trzy tygodnie temu, wygląda prawie tak, jakby ją ktoś niedawno zerwał. Więc ona na pewno będzie się długo rozkładać. Z kolei kompost no już pomału zaczyna się przerabiać. Już ma taką bardziej, no, gdzieniegdzie bardziej taką strukturę, która zaczyna się delikatnie do siebie przyklejać, łączyć się ze sobą. Chociaż akurat w tym miejscu, gdzie teraz pokazuję, jest, no coś tam można by było ze sobą połączyć. Tu oczywiście mam amatorów, którzy korzystają z tego, że ten kompost tutaj jest i wsuwają co tylko sobie tutaj wygrzebią. I myślę, że na dziś to tyle. No, wiele dżdżownic tutaj nie znalazłam. No ale kompost powoli widać się przerabia. Jest to trzeci tydzień. Jestem ciekawa, co będzie za kolejne trzy. Są komposty, które właśnie przerabiają się w sześć tygodni. A zobaczymy, jaki będzie kompost za kolejne trzy tygodnie. Mój kompost. Czy już będzie gotowy do użycia, czy będziemy musieli poczekać na niego dłużej niż... Oczywiście pan ma tutaj dużo do powiedzenia, ale ja teraz mówię. E, czy będzie gotowy w te sześć tygodni, czy będzie, będę musiała dłużej poczekać na niego. Także na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.